Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Witam ponownie po przerwie. Trochę teraz ostatnio i przeziębienie mnie dopadło, i zatoki. To wszystko przez tą pogodę. Please, please, niech już się zacznie lato. Będzie trochę cieplej. Będzie można spokojnie trenować, na dwór wyjdziemy. Poćwiczymy na dworze. A dzisiaj, dzisiaj temat bardzo ważny. Dzisiaj będziemy mówić o barkach. Naszych kochanych bareczkach. Jest to ważny mięsień, który używamy codziennie. Jest nam potrzebny w codziennym życiu. Także że fajnie mieć go dobrze wyćwiczonego, żeby fajnie wyglądał. Zaczynamy cykl. Następnych kilka, kilka odcinków będzie właśnie o bareczkach. Jakie tam klasyczne ćwiczenia można wykonać. Jakże to, także postaram się poszukać coś ciekawego z jakichś alternatywnych ćwiczeń. Zobaczymy. Pożyjemy. <laughs> Nie, tak na serio dzisiaj, dzisiaj właśnie pokażę fajne ćwiczenie na tył barku. Właśnie jest to, jest to ym, tył barków jest właśnie często, można tak powiedzieć, olewany. Sam przez wiele lat ćwiczyłem, wiadomo, przód, yy, bok. Jak jeszcze liczyła się tylko siłownia, tylko siłownia, nie biegałem, <laughs> tylko non-stop siłka. Tylko ćwiczyłem to, co widać, a później się okazało, że są takie tyły, że musiałem się grubo spinać, żeby coś tam z tyłu wyskoczyło, żeby to mało wiele pasowało do, do wszystkiego. Także ważne jest, żeby barki były pełne, tył, bok i przód. Wtedy one fajnie, fajnie razem współpracują. Jest też mniejsza szansa na, na to, żeby załatw-, ten, załatwić sobie jakąś kontuzję, co nie jest wskazane, bo wiadomo, wtedy szlaban na treningi i, i trzeba zaczynać od nowa. No dobra, to tak dzisiaj pokażę yy, w kilku wersjach jedno ćwiczenie. Jest to klasyka. Nie jest to aż takie ciężkie ćwiczenie, ale trzeba skupić się na technice. Duży ciężar jest niewskazany, bo można się nabawić kontuzji. Najważniejsze nauczyć się tego ruchu, robić to dokładnie, małym ciężarem i wypracować jakąś tam podstawę. Później można dokładać, dokładać ciężar, ale też trzeba z tym uważać, bo w tym akurat ćwiczeniu zbyt duży ciężar, do którego nie mamy jeszcze tak w stu procentach siły, a może nam się wydawać, że mamy, ale to Po ruchach yy, można poznać, że, że to jednak to nie jest to, bo współpracuje masa mięśni, która nie powinna tam pracować. Tam powinny pracować barki i to jest mięsień, który powinien głównie pracować. Także tu jest wskazany mały ciężar, żeby to było dobrze technicznie, żeby pracowały same barki, a nie mięśnie ramion czy, czy, czy pleców. Bo nie o to chodzi, na to są inne ćwiczenia, dzisiaj bareczki. Także bierzemy hantle. Jak widać, jest, jest tutaj na nich niewiele. Także musimy zacząć właśnie od takich mniejszych ciężarów, żeby, żeby te, te mięśnie wyćwiczyły, wyćwiczyć. A mianowicie robimy tak. Pochylamy się do przodu. Tutaj plecy prosto i unosimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Polecam tak dziesięć dwanaście ruchów w serii, cztery pięć serii, zależy kto, kto tam jaką kondycję ma, jaką, jaką ma siłę. Jest to fajne ćwiczenie, od razu czuję tutaj bareczki. Inną opcją, tutaj miałem nadgarstek tak ustawiony, inną opcją tego ćwiczenia jest obracanie, jak tu widać, nadgarstka tak. I jedziemy, to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Sam obrót nadgarstka sprawia, że troszkę inaczej te barki pracują, co jest dobre na przykład jak już Wam się znudzi jedną wersją ćwiczenia, ćwiczyć całe te barki, żeby był progres, żeby był chęci do treningu, można właśnie przez tylko zmianę ustawienia nadgarstków sprawić, że te barki będą rosły i będą postęp, postępy w treningach. Super ćwiczenie, niedoceniane. Można je zastąpić na siłowni, na, na różnych maszynach. Są teraz wiele fajnych maszyn, których można właśnie barki, tył barków popracować. Tylko właśnie, tylko pamiętajmy o ciężarze.
Tył barków równa się technika. Dobra technika, której trzeba się nauczyć. Ciężary spokojnie. Ćwiczymy tylko barki. To nie jest wyciskanie na barki czy unoszenie na boki hantli. To jest właśnie tył barków. On lubi technikę, lubi powtórzenia dziesięć dwanaście ruchów, nie trzy cztery ruchy z dużym ciężarem, bo to współpracują inne, inne mięśnie i to nie jest dobre dla barków. A inną, ostatnią taką, co chciałem pokazać, to jest właśnie to samo ćwiczenie, tylko siedzimy, siedzimy i unosimy. Można to robić w tych samych, można to robić w tych samych yy, dwóch opcjach z ręcami ustawionymi. Tak, nadgarstek i tak. I już tutaj troszkę inaczej się mięsień układa, inna praca mięśnia jest. Z czasem te barki staną się pełniejsze. Oczywiście nic nie rośnie od tak. Trzeba pracy, odpowiednie jedzonko, białko odpowiednie, witaminy i odpoczynek, bo to też jest ważne, że mięsień musi mieć czas na regenerację, wtedy rośnie. Wtedy ty się nie przemęczysz, nie stracisz motywacji do działania, tylko będziesz ćwiczył i będzie ci to sprawiać przyjemność. Także życzę wszystkim udanych treningów. Przede wszystkim oby to lato, please, please, oby to lato przyszło jak najszybciej, bo już trochę tych deszczów, chłodnych dni to już za dużo. Niech się wreszcie zrobi to ciepełko, bo już mamy maj. Czerwiec wielkimi krokami się zbliża i tutaj coś słabiutko z tą pogodą w tym roku. Chociaż z drugiej strony takie upały jak były w zeszłym roku po trzydzieści pięć trzydzieści osiem stopni to nie jest nic dobrego, bo się człowiek tylko męczy. I, i taka przyjemność z tego ciepełka. Także niech się zrobi ciepło bez przesady. Powodzenia w treningach, kochani. I wspaniałego, wspaniałego dnia Wam życzę.